Lody, bita śmietana, słodkie rzeczy. Dokładnie dzisiaj w serii Informatyk robi formę pokażę Wam, jak jeść takie rzeczy cały dzień na diecie, mieć formę, mieć fajny brzuch, jak to wliczyć do diety. Pokażę Wam cały dzień słodkiego jedzenia, takich najlepszych, najsłodszych rzeczy, które możecie sobie wrzu- wrzucić do diety. Zainteresowani? No ja też nie umiem się doczekać, bo mam ochotę na coś słodkiego, więc zaczynamy. Pierwszy posiłek, czyli coś, co najczęściej je przeciętny Polak, no i to są albo kanapki, no ale to na słodko teraz nie, albo płatki. Ja uwielbiam różnego rodzaju płatki. Oczywiście najlepiej wybierać te, które mają więcej błonnika, więcej różnych zbóż, mniej cukru, są mniej przetworzone, ale teraz ma być smacznie, ma być słodko, więc ja wybieram takie właśnie bardziej przetworzone. Jedne z moich ulubionych to są jakieś normalne takie cornflakesy, tak? Przeważnie u mnie to tak wygląda, że około pięćdziesiąt sześćdziesiąt gramów takich płatków przesypuję, więc przesypujemy płatki, czyli mamy część węglowodanową i coś białkowego musi być. Oczywiście tu może być jakaś odżywka białkowa. Ja po prostu robię śniadania na szybko i najczęściej to są właśnie jakieś takie szejki wysokobiałkowe, e, które od razu sobie polewam, bo nie mam czasu, spieszę się, czyli żeby to było na szybko, z dodatkiem mleka. Czyli moja mieszanka jest taka, biorę płatki, zalewam e, szejkiem białkowym, tu jest akurat bardzo fajny, gęsty szejk, e, dolewam mleka sto mililitrów i to jest moje gotowe śniadanie. Na szybko, duża ilość białka, bardzo fajnie sycące i tak zaczynam mój słodki dzień. Drugi posiłek i tutaj już wymaga troszkę przygotowania, ponieważ robimy placuszki wysokobiałkowe, bananowo-orzechowe i potrzebujemy y, odżywki białkowej, mąki, y, bananów, trochę y, proszku do pieczenia i y, białka jajek. Ale uwierzcie mi, y, dziesięć minut roboty i macie przepyszne placki. No ciężko opisać ten smak, więc warto sobie zrobić, jeżeli macie ochotę na coś słodkiego i bardzo często ciepłego. Więc jak to wszystko robić? Bardzo prosto. Mieszamy po kolei składniki, e, banany, mąkę, dajemy e, masło orzechowe. Wszystko mieszamy, dajemy e, na e, tackę i wsadzamy do piekarnika na około dziesięć minut.
Trzeci posiłek to jest przeważnie posiłek gdzieś tam w ciągu dnia na szybko, yy, gdzie teraz już nie mam czasu na przygotowywanie, po prostu, yy, że tak powiem, łapię, jem, mam coś słodkiego, coś dobrego i to jest przeważnie jakiś baton białkowy. I oczywiście na rynku masz bardzo dużo batonów białkowych, polecam Ci przetestować, wybierać te, które Ci smakują, bo każdy ma jednak swój smak. Ja ostatnio się... Kolejny baton, który po prostu miażdży system, że tak powiem, to mamy Prozisu, whey i oc, i, owsian, i owsianka, płatki owsiane, tak? Jest on bardzo sycący, ma około trzysta sześćdziesiąt kalorii, to jest dużo jak na baton, ale on ma zastąpić po części posiłek. I często, bo on ma niecałe trzydzieści gramów białka, tego białka mi brakuje, bo ja mam trochę więcej w posiłku, więc dorzucam do tego sobie serek wiejski, czyli biorę serek wiejski, e, zajadam sobie batonem, więc mam taki zestaw gdzieś tam w ciągu dnia e, na szybko do zjedzenia. Widzicie, smacznie, słodko, szybko i prosto. I ostatni posiłek w ciągu dnia, przeważnie to już jest wieczorem, kiedy zaczynam się relaksować. Na przykład oglądam sobie telewizję, mam ochotę na coś już w ogóle, że tak powiem, w naszej głowie bardzo często zakazanego, że to na redukcji, że to na diecie, czyli wchodzą lody. I tu Wam podam przykład jednych z moich ulubionych lodów, takich wysokobiałkowych, niskokalorycznych, Salted Caramel, trzysta czterdzieści kalorii, taka cała tuba, słuchajcie, ciężko jest je całe zjeść, dosłownie. A ja do takich lodów dodaję, albo często też do wcześniejszych posiłków, coś co uwielbiam, czyli śmietanę i mam taką gelwę, śnieżkę bitą śmietanę light. Więc mam taki posiłek, ogromne lody, bita śmietana i nic dodać, nic ująć. Piękne zakończenie dnia, super słodko, z tych rzeczy co uwielbiam, czyli lody, bita śmietana. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o takie super słodkie produkty, które mają więcej białka, które możesz sobie spokojnie wrzucić do diety, które mają w miarę dobre makro. Co jest ważnego? Podałem Wam przykładowy dzień, ale ja oczywiście nie jem całego takiego dnia, nie jem tak cały czas.
Musisz wiedzieć, że większość tych produktów jest wysoko przetworzonych, tak? To są fit produkty, mają wysoko białka, ale jednak no, nie żywimy się tym cały czas. To nie jest taki dzień w dzień, ja tak nie jem. To był przykładowy słodki dzień, tak? Przeważnie to się po prostu miesza. Mam normalne posiłki takie, które mają, nie wiem, warzywa, błonnik, więcej witamin i później wieczorem są jakieś lody albo jakiś deser, tak? Czyli jest jeden do dwóch takich słodkich posiłków dziennie. I coś takiego Wam polecam też robić, czyli ogólnie jemy dość normalnie, a mamy ochotę na coś słodkiego, to sobie dorzucamy te słodkie rzeczy. Bo chodzi o to, żeby ich nie eliminować, żebyśmy się później nie objadali jakimiś słodyczami. Ale też no, nie, nie żywimy się tak cały dzień, chociaż oczywiście, jeżeli chodzi o zasadę kalorii, robienia formy, mógłbyś na takich produktach e, zrobić fajną formę. E, więc to jest do zrobienia, tak? Tylko, no tak jak mówię, te produkty, one nie są jakieś super, nie mają dużo błonnika, e, więc też nie powinny być takich zdrowych zasad odżywiania, żeby, żebyśmy jedli tylko takie produkty, no bo to, to nie jest super rzecz, więc na to uważaj. Więc sobie tak zbilansuj, żeby dla Ciebie było ok. Ale jak widzisz, jest multum już takich produktów, że jesteś na diecie, czujesz się dobrze, robisz formę i jesz słodkie, jesz rzeczy, które Ci smakują. I polecam Ci coś takiego robić. Dajcie mi znać, czy chcielibyście więcej takich nagrań, więcej takich przepisów, więcej takich produktów. Czekam na komentarz i do kolejnego nagrania.